Siema. Fajne kwiatki, wiem. Ale w dzisiejszym odcinku, tak jak mówiłem, będę łysy, a pomoże mi w tym moja dziewczyna. Moja dziewczyna. No, co się śmiesz? A więc tak, będę łysy, opierdzieli mnie na łysą grację w profesjonalnym studiu. Patrzcie, jakie to jest studio. Tak wygląda moje studio, zarąbista maszynka normalnie. Krzesło też, pierwsza klasa. Jak się z tym czujesz? Okej, okej. Wszystko jasne, więc tak, to zróbmy. Tak, tak wyglądam przed tym okropnym zabiegiem. Tak to wygląda. Jestem w trakcie, proszę państwa. Wyglądam jak pedał z tym kucykiem, ale to nieważne. Ty się ze mną nie śmiej, bo ty podzielisz kiedyś mój los.
Co?
Co? Już mam prawie łysy łeb z tyłu. Znaczy no trochę, ale kozacko no. Nie fajnie, nie polecam wam. No i jestem łysy. Tak właśnie wyglądam. No, cały łysy łeb. Może nie jest tak do końca idealnie łysy, ale jest idealnie. Jest dobrze. O, trochę tam syf jest. Ale to, to ja nic nie, nie wiem na ten temat. Ale no... Au, będzie boleć. Wiem, że będzie boleć. Na pewno ktoś mi walnie. Nie wiem, kto będzie pierwszy, ale ktoś na pewno. No, a więc to było na tyle w tym filmie. Jeśli ten film wam się spodobał, wątpię, bo to nuda. Ale... Oho, ktoś tu wychodzi. Z kibelka, nie powiem, co ona tam robiła. Więc zasubskrybujcie kanał dla tych, tych o pięknych kwiatków. No, więc zasubskrybujcie kanał. No i to tyle. Siema!